Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l.
Twierdzenie Pitagorasa odnosi się do trójkąta prostokątnego. I w trójkącie prostokątnym te boki, które leżą obok kąta prostego, nazywamy przyprostokątnymi. Czyli bok A jest przyprostokątną, bok B jest przyprostokątną, natomiast bok leżący naprzeciwko e, kąta prostego to jest przeciwprostokątna. I twierdzenie Talesa mówi tyle, że a kwadrat plus b kwadrat daje nam c kwadrat. To jest nasze twierdzenie Talesa. Do czego może nam się ono przydać? Załóżmy, że mamy zadanie i jest powiedzmy w zadaniu podane, że jeden, że jest dany trójkąt prostokątny i w tym trójkącie prostokątnym jest powiedziane, że jeden bok, jedna przyprostokątna ma długość trzy, druga, druga przyprostokątna ma długość cztery. Naszym zadaniem jest znaleźć C, czyli przeciwprostokątną. Jak tego dokonać? No to podstawmy sobie do twierdzenia Pitagorasa. Co mamy? Będziemy mieli, że a kwadrat, u nas a to jest trzy, czyli trzy do kwadratu dodać b kwadrat, czyli u nas to jest cztery do kwadratu, musi dać nam c kwadrat, czyli to, czego szukamy. No to liczymy sobie. trzy do kwadratu daje nam dziewięć. Dodać cztery do kwadratu daje nam szesnaście. Równa się c kwadrat, jakaś niewiadoma. Tą niewiadomą poszukujemy. dziewięć dodać szesnaście daje nam dwadzieścia pięć. Czyli dwadzieścia pięć to jest c kwadrat. Jaka liczba do kwadratu daje dwadzieścia pięć? No do kwadratu to będzie oczywiście pięć. Czyli nasza poszukiwane c to jest pięć, ponieważ pięć do kwadratu daje nam dwadzieścia pięć. Czyli bok C to jest mm, pięć. Tutaj pięć. Dobrze, inny przykład. Powiedzmy, mamy powiedziane, że jeden, jedna przyprostokątna ma długość pięć, przeciwprostokątna, czyli ten odcinek, ma długość trzynaście. Znajdźmy bok B. Jak tego dokonać? No to znowu podstawiamy do twierdzenia Pitagorasa. A kwadrat, czyli pięć do kwadratu, dodać b kwadrat daje nam trzynaście do kwadratu. No to liczymy sobie. pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć, dodać b do kwadratu daje nam trzynaście do kwadratu. Czyli dwadzieścia pięć plus b kwadrat daje nam trzynaście do kwadratu. trzynaście do kwadratu to jest sto sześćdziesiąt dziewięć. Można to na kalkulatorze policzyć, a jak ktoś wie, to po prostu wpisuje. No to przenosimy sobie dwadzieścia pięć na drugą stronę i zmieniamy znak, czyli będzie, że b kwadrat to się równa sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć dwadzieścia pięć. Czyli b kwadrat to jest sto czterdzieści cztery. No i zadajemy sobie pytanie, jaka liczba do kwadratu daje sto czterdzieści cztery? Oczywiście to będzie dwanaście. Czyli bok B to jest dwanaście, ponieważ dwanaście do kwadratu daje sto czterdzieści cztery.
Inny przykład, powiedzmy, mamy dane, że w tym miejscu jest niewiadoma a, w tym miejscu jest powiedziane, że jest, e, dajmy na to osiem, a tu jest dziesięć. Poszukujemy a, no to znowu sobie układamy twierdzenie Pitagorasa. A kwadrat plus osiem do kwadratu daje nam dziesięć do kwadratu, czyli a kwadrat plus osiem do kwadratu daje sześćdziesiąt cztery, daje nam dziesięć do kwadratu, czyli sto. No to mamy, że a kwadrat to będzie sto odjąć sześćdziesiąt cztery, ponieważ przenosimy sześćdziesiąt cztery na drugą stronę i zmieniamy znak. No to mamy, że a kwadrat to jest trzydzieści sześć. Jaka liczba do kwadratu daje trzydzieści sześć? No oczywiście to będzie sześć. Czyli nasze a to musi być sześć, ponieważ a kwadrat daje trzydzieści sześć. Czyli to są tego typu zadania mogą, e, mogą się zdarzyć przy liczeniu twierdzenia Pitagorasa. Teraz jest coś takiego jak twierdzenie odwrotne do twierdzenia Pitagorasa i to twierdzenie mówi tyle, że jeśli w, trój-, w jakimś trójkącie zachodzi między bokami taka zależność, że a kwadrat plus b kwadrat daje c kwadrat, to z tego wniosek, tutaj uwaga, taki znaczek to jest implikacja, wniosek, że trójkąt jest trójkątem prostokątnym. To jest właśnie twierdzenie odwrotne. Twierdzenie odwrotne do twierdzenia Pitagorasa. Mam nadzieję, że pomogłem. Zapraszam na kolejne zajęcia. Pozdrawiam serdecznie.